Skąd pomysł na pierwszy internetowy talent show w Polsce?
Ja już dwa lata temu wpadłem na pomysł takiego programu. Ten pomysł wziął się stąd, że postanowiłem zrealizować, zrealizować film fabularny, ale chciałem zrobić film fabularny, który nie dość, że poszedłby do kin, to równo, równolegle poszedłby do internetu, żeby ludzie mogli kupić ten film przez internet. A jak to zrobić, żeby, nie wiem, setki tysięcy ludzi zobaczyło ten film, to pomyślałem, że musimy zrobić jakąś, może jakiś właśnie talent show, który będzie polegał na tym, że ludzie w całej Polsce będą wybierały, będą wybierali os- osoby, które mm, chcieliby zobaczyć w filmie. Więc powstał w ten sposób pomysł programu Zostań Gwiazdą Filmową, e, internetowy, bo w tej chwili internet bardzo szybko, e, mocno się rozwija. Dwa lata nad tym pracowałem i cieszę się, że to jest moja, mój pomysł, który został e, prawa autorskie zabezpieczone na cały świat i jak e, prowadzę rozmowy czy z Amerykanami, czy z Francuzami, to wszyscy mówią, że w pewnym sensie taki prosty pomysł, a nikt na to, na to nie wpadł. Więc robimy pierwszy odcinek i zobaczymy, jak to, jak to będzie dalej. No staramy się tutaj, wczoraj w Gdańsku mieliśmy pierwszy dzień i muszę powiedzieć, że było kilka ciekawych, ciekawych osób, fajnych, kilka osób takich oszołomów, ale na tym polega program. Przychodzą, chcą się pokazać. Ale wydaje mi się, że, że połowa ludzi jest rzeczywiście ciekawa, mają fajną osobowość i, i, i rzeczywiście możemy, możemy znaleźć fajne, fajne osoby i, i myśleć optymistycznie nad, nad resztą castingów. Czy ma pani chłopaka?
Mam.
Fajnie. Czy chłopak jest zazdrosny o pani albo pani o niego?
Bardzo, bardzo.
Bardzo. A pani o niego?
Trochę mniej.
My jako jurorzy mamy, jakby wybieramy z tych stu sześćdziesięciu osób na miasto, wybieramy czterdzieści, a potem już dalej to, to internauci wybierają, więc ciężko nam jest potem powiedzieć, czy ta osoba, która nam się w danym momencie podoba, rzeczywiście wygra ten, ten program. My oczywiście mamy takie zabezpieczenie, że cztery dzikie karty to my wybieramy te osoby, które, które dojdą do finału. Jeżeli chodzi o, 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 o ciekawostki, to naprawdę no wczoraj była jedna pani, którą żeśmy nie wybrali, a która się zgłosiła, która no tutaj tancerka gogo, więc bardzo fajnie <laughs> nam to zaprezentowała. Była również pani z Malborka, która przyjechała ze swoją lutnią i dziesięć minut nam stroiła te lutnie i ja się zapytałem, czy to jest właśnie, że ona nam te show robi. Potem kartki jakieś wyciągała i ja na moją prośbę, żeby jednak coś nam zaprezentowała, się pogniewała i wyszła. <laughs> Więc oczywiście mieliśmy tutaj wśród jurorów też mały zgrzyt, dlatego że Marek Włodarczyk powiedział, że powinniśmy ją jednak tutaj dłużej zatrzymać, żeby się nie obrażała. Ja wychodzę z założenia, że życie jednak jest brutalne i nie możemy w ten sposób robić, bo ta pani by może stroiła tą lutnię przez dwie godziny, a my byśmy byli zobligowani patrzeć na to. Nie, ten program nie, nie polega na tym. Ten program polega na tym, że ludzie przychodzą, chcą się pokazać, chcą zaistnieć, chcą po- pokazać swoje zdolności, a my jesteśmy po to, żeby, żeby im w tym pomóc, a nie odwrotnie. Ludzie przychodzą i, i nie wiedzą sami, co chcą zrobić.